Mieliście kiedy... A macie... Jak, jak jest motyw, że masz całe puste kino, bierzesz miejsce w tam w ostatnim rzędzie, przedostatnim i ktoś bierze stary obok ciebie, nie? I całe kino jest puste. Ktoś sobie obok ciebie chce usiąść. Był jakiś gościu, który w walentynki, yy, na Twitterze to, to było. Gościu kupił co drugie miejsce w kinie tylko po to, żeby pary nie mogły razem siedzieć. I kupił w, w, cały ten, w całym kinie rzędy ten, pomiędzy, żeby nie mogły razem siedzieć. No to i tak się poprzesiadali ludzie, ale motyw mega fajny. Ale kiedyś tak, kiedyś miałem tak samo, że jechałem autobusem i człowieku siedzę se, siedzę se, dawno temu, siedzę se w autobusie, jadę, do roboty chyba jechałem. I stary, wchodzi do samochodu baba i dosiada się obok mnie, nie? Siada ze mną. Jak coś patrzę, stary, w okno na totalnym wyjebaniu i cały autobus wolny, siada baba obok mnie i jeszcze taka to była pani Półżulek, nie? Taka hybryda, wydaje mi się. Że jeszcze ma gdzie mieszkać i ma za co, yy, za co konsumować jakieś trunki, ale już jest na skraju, nie? Ja jeszcze za- zająłem jakiś spocik. Mm. Kawa to życie, nie?